Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
A później nie. Adrian Węgierski, MMAPL, a ze mną Piotr Szeliga na gorąco po pierwszym panelu przed galą Fame. I co się
Nie wiem, czy takie gorąco. Witam wszystkich serdecznie.
Piotrek, no to od początku, co się stało, geneza konfliktu z Natanem?
To znaczy, tutaj nie ma żadnej genezy, po prostu tego gościa się nie da lubić, kurwa. Ja wiem, że ja też jestem kontrowersyjny, no ale są ludzie, którzy mnie lubią i którzy mnie nie lubią, a tego gościa po prostu nie da się lubić, kurwa, za styl bycia, za styl wypowiedzi, a za to, jak się ogólnie zachowuje i no, za całokształt jego działalności w internecie. No kurwa, po prostu jak ja jestem takim człowiekiem, że nie reaguję na takie rzeczy, to jak ja widzę, że taki gość, kurwa, jak Natan tutaj, wiesz, pierdoli głupoty do swoich widzów, mydli im oczy, mówi, że wszystko, wiesz, że Bóg estetyki, kurwa, jak to jest Bóg estetyki, chłopie? Ma bardzo przeciętną sylwetkę i to jeszcze jest na towarze, gdzie mówi ludziom, że nie jest i to tak jest, wiesz. No sam widziałeś, kurwa, jak to wyglądało.
Mhm. No właśnie panelu nie mogliśmy do końca obejrzeć, więc nie wszystko dokładnie wiem, więc jak możesz, to mi troszeczkę opowiedz.
No.
Co najbardziej ci zirytowało, że podszedłeś do mikrofonu i chciałeś to zadać pytanie Natanowi?
To znaczy nie no, prowodyrem tego był Meduza, bo on tam wszedł i mówi, dobra, to dawaj wchodzimy, zadamy mu jakieś takie, kurwa, wiesz, no szydery, nie? A tu gość zaczyna, wiesz, jakieś pierdoły do mnie gadać i w pewnym momencie tam próbował dać do zrozumienia, że gdzieś tam przybełkotałem czy coś w tym stylu i tak i zaczął po prostu, nie dał mi dojść do głosu, więc stwierdziłem, że no kurwa, nie pozwolę sobie na to, żeby jakiś Natan mi takie rzeczy tutaj robił. Też gdzieś tam mam swój honor, jakieś zasady, których się trzymam. Tu nie chodzi o uliczne zasady, żebyście sobie kurwa zaraz tutaj nie sześćdziesiątkowali czy jakieś inne pierdolety, ale po prostu nie pozwolę sobie, żeby taki ktoś kurwa w takie rzeczy w moją stronę gadał w takim momencie i w takich sytuacjach, więc no kurwa zaprosiłem go do tańca po prostu, nie? No i powiedział, że przyjmie zaproszenie, więc no kurwa przygotowuję się do walki z Natanem. <laughs>
Byłeś zaskoczony, że można powiedzieć nie pękł i nie wycofał się, a wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że chciał się z tobą skonfrontować. Nie wiem, czy to kwestia...
No bo tak, bo były kamery i byli ochroniarze, a później przyszedł do mnie szef Pasternak i powiedział mi, kurwa, że ma walkę i po prostu poprosił mnie, żebym do walki z tym nic nie robił, więc no ja zobaczę, jak się będzie sytuacja rozwijać, jak będzie kurwa chodził i kozaczył przy kamerach, żeby sobie nagrywać materiały po prostu i gdzieś tam próbować mnie dyskredytować, no to logiczne, że mu zakurwię i tyle. No to już nie będę, powiedziałem to też Rafałowi Pasternakowi, że no nie będę reagował, bo tak, ma walkę, nie chcę tutaj działać na szkodę federacji, ale no jak Jak kurwa będzie się prosił, no to nie będę się zatrzymywał, tylko po prostu mu pokażę, z czym to się je.
Mhm. A Natan jest ogólnie bardzo kontrowersyjną osobą w internecie, ale które
Bardziej niż ja?
teraz, w tym momencie, w tych ostatnim czasie, no to teraz jest na pewno troszeczkę o nim głośniej, ty ostatnio się nie pokazywałeś i...
<laughs> Na pewno, no wiem. No, ja tak po prostu gdzieś tam od tych social mediów chciałem odpocząć też i poszedłem sobie na bok. Cały czas trenuję, cały czas robię swoje, gdzieś tam sobie te storki nagrywam, takie real life'owe. Od tego świata chciałem troszkę odpocząć, no ale widzę, że się kurwa na dłuższą metę nie da, bo po prostu to pojawi się taki kurwa jeden z drugim dzbanem i trzeba reagować, nie?
Ale co najbardziej cię wkurza w Natanie? Bo on jest, tak jak wcześniej wspomniałem, kontrowersyjny, dużo mu się zarzuca w internecie, ale co jest takim gwoździem do trumny, co najbardziej cię razi w jego postaci?
To kozaczenie teraz, nie? Wiesz, ja totalnie wyszedłem tam na szyderę po prostu, nie? A tu gość zaczyna takie rzeczy w moją stronę gadać. No to sorry, ale no nie pozwolę sobie na to. I wiesz, i ogólnie jego cały wyimaginowany wizerunek w internecie, no kurwa, gość tutaj, wiesz, najpierw jest motywatorem, później chla, nie wiem, czy tam inne rzeczy robi, ale wygląda, jakby tak robił. No i no cała jego, wiesz, ta fałszywość po prostu. No, jak dla mnie tacy ludzie powinni zniknąć z internetu, bo tak jakby w pierwszym etapie gdzieś tam przyciągają tych widzów, chcą ich motywować i w ogóle, a później taki widz widzi, że to jest kurwa wszystko nieprawda, no ale nie wszyscy są tacy jak Natan, nie? Dlatego mówię, no, nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora, nie?
Głównym tematem na pierwszej konferencji, jeżeli chodzi o Natana, było zażywanie środków dopingujących. Powiedz mi, czy ty też na podstawie zdjęć, na podstawie jego sylwetki jesteś w stanie jasno określić, czy on jest naturalem, czy nie?
Powiem ci tak, ja można powiedzieć, że jestem w sporcie, jeżeli chodzi na przykład o podnoszenie ciężarów, o samą siłownię, od 10 roku życia. Nawet ludzie widzieli moje zdjęcia, jak miałem 15 lat i że już byłem dojebany, bo już trenowałem wtedy 5 lat, tak? Wiadomo, pierwsze 1-2 lata pierwsze, no to wiadomo, to tam było takie, kurwa, chodzenie po omacku. Jak miałem gdzieś tam te 12 lat, to zaczynałem już czytać o tym wszystkim i wiesz, zaczynałem już tam gdzieś jakieś odżywki brać, trzymać dietę i w ogóle, no i te treningi też prowadziłem inaczej. I biorąc pod uwagę moje doświadczenie, które no jest, w tym momencie mam 29 lat, czyli 19 lat, brałem te środki dopingujące i nadal biorę, tylko teraz totalnie jakby w innych ilościach, nie? No bo wcześniej wiadomo, chciało się budować tą sylwetkę bardziej, a teraz bardziej skupiam się na tych sportach walki, więc tylko powiem, że życie jest za krótkie, żeby mieć testosteron w normie. No bo taka jest prawda, nie? I tak naprawdę to by było na tyle, jeżeli chodzi o te środki dopingujące z mojej strony. No i jestem w stanie stwierdzić bez problemu, że gość nie jest naturalny, bo utrzymać tak niski poziom tkanki tłuszczowej Przy takiej masie ciała, czuć się przy tym dobrze i w ogóle no to jest to genetycznie i fizycznie niemożliwe, bo w momencie, kiedy ci leci na przykład tkanka tłuszczowa z organizmu, jak ci leci tkanka tłuszczowa z organizmu, z automatu twój poziom hormonów się zmienia, nie? A organizm zaczyna wariować, bo nie ma wszystkiego w organizmie tak jak trzeba, no i zaczyna się, wiesz, stany depresyjne, niski poziom testosteronu i ogólnie człowiek się czuje chujowo, więc no... Zresztą widzimy, jak ludzie wychodzą na scenę, tam kulturystyczne, to widzimy, jak są wycieńczeni po prostu, nie? Więc tak jak mówię, no moim zdaniem jest to po prostu niemożliwe, oszukuje widza. Ja nie lubię ludzi, którzy kurwa oszukują widza, więc...
No to rozmawialiśmy trochę o twoim zniknięciu z internetu, no to pytanie, czy z internetu, bardziej tutaj ze świata Fame MMA w ostatnim czasie, nawet rozmawialiśmy któregoś razu, mówiłem, że na razie wywiadów nie chcesz udzielać, dopóki nie masz walki, pamiętasz?
Tak. Tak. No.
Więc pytanie, kiedy ta walka będzie, czy już coś się kroi, czy już są jakieś rozmowy w tym kierunku?
Wiesz co, no najpierw miałem walczyć z Denisem we wrześniu. Przygotowywałem się na tą walkę. W pewnym momencie dowiedziałem się od federacji, że jednak mnie nie puszczą na tą walkę.
Mówimy o organizacji High League, bo tam miała być ta walka?
Tak, a po prostu organizacja Fame powiedziała, że nie puści mnie na tą walkę, bo jest to dla nich po prostu nieopłacalne, nie? Więc
Julia się... Mhm.
dlatego mnie nie puścili. Później miałem walczyć z Wrzoskiem. Później miałem walczyć z Wrzoskiem, no i tam ta kontuzja gdzieś wyszła, więc ja jestem cały czas w treningu dalej.
Mhm.
No i finałowo mam nadzieję, że ta walka się odbędzie z Marcinem Wrzoskiem w lutym i sobie wyjaśnimy wszystkie rzeczy, które tam gdzieś do mnie gada, nie?
Mhm. Ale czujesz taką, bo z Marcinem Wrzoskiem macie faktycznie konflikt, bo pojawił się on już na ostatniej konferencji przed poprzednią galą, ale dużo osób chciałoby tej walki z Denisem Załęckim i ty czujesz tą presję, która jest właśnie w związku z tym, że wszyscy chcą obejrzeć twoją walkę z Denisem?
Nie czuję tej presji, wręcz przeciwnie. Nawet się cieszę z tego tytułu, bo raz, że walka sprzeda się dobrze, dwa, walka będzie dobra, bo na pewno będę na nią bardzo dobrze przygotowany. No i trzy, kurwa, wygra lepszy. No i tyle, nie? I o to w tym wszystkim chodzi, żeby się po prostu spróbować i sprawdzić. Ja tam z Denisem nie mam żadnego konfliktu, jak na razie przynajmniej. Tam gdzieś widziałem jego wypowiedzi, ale też wiem, że Denis jest impulsywny. Ja też taki byłem i też wiem, ile musiałem w sobie przepracować rzeczy, żeby troszkę inaczej reagować w pewnych sytuacjach, więc no dopóki tam jakieś dziwne słowa nie lecą w moją stronę, to ja się staram zawsze być dla każdego w porządku, nie? Ale jak już ktoś zaczyna przeginać, to wtedy wiadomo, że po prostu będzie odzew z mojej strony również, nie? No, także zobaczymy, no nie czuję żadnej presji. Walka jak się odbędzie, to fajnie, nie wiem, czy w Fejmie, czy w High League'u. Ważne, żeby się odbyła i żebyśmy sobie udowodnili kto jest lepszy, nie?
Piotrek, widzę tutaj pełne skupienie, ale nie wiem, czy ty słyszysz Natana, bo on cały czas gdzieś jest tutaj z tyłu i zastanawiam się, czy ty analizujesz, co on mówi teraz.
Nie, wiesz co, tak... Nie, wiesz co, pierdoli mnie to, dla mnie ten człowiek totalnie jest jakimś, kurwa, wyimaginowanym stworem i po prostu no nie istnieje dla mnie. Ja wiem, że jakbym wyszedł z nim do walki, to to jest, kurwa, 5 sekund. To byłaby najszybsza walka w historii Fame. Po prostu bym wleciał w niego i bym go zabił i tyle. Po prostu bym go rozkurwił, bym mu łeb. No i...
Ale ze względu na właścicieli Fame MMA po prostu gdzieś musisz to zostawić.
Tak. W tym momencie właśnie, choć powiem ci, że kurwa nie jest łatwo, bo ogólnie, tak jak mówiłem, no jego gdzieś tam osoba i wizerunek irytuje mnie i no jak go kurwa słyszę teraz za sobą, to chętnie bym mu wyjebał buta, ale powstrzymam się, bo tak jak mówię, szanuję federację, szanuję włodarzy, szanuję pana Rafała Pasternaka, więc na ten moment się powstrzymam.
Nie jest łatwo.
Ale do którego momentu to będzie, to już zobaczymy.
Mhm.
Wszystko zależy od Natana. Jeżeli przegnie, no to mu po prostu zakurwię i tyle.
To co, Szeli, dziękuję za rozmowę, trzymamy kciuki za to, żebyś nie, albo może żebyś zrobił jakieś dymy i zobaczymy cię niedługo w klatce.
Dziękuję ślicznie. Dzięki wielkie. Ale ogólnie ludzie mówili, że brakuje mnie w federacji. Dużo widziałem takich komentarzy, więc no kurwa macie mnie w końcu z powrotem. <laughs> Dzięki.
Dzięki, Piotr.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.